Jest gorąco na dworze, jest gorąco w studio, gdy lampy nam nie dają. Kulon leży przykryty ręcznikiem mokrym i ledwo dyszy, ale spróbujmy otworzyć ten latający pixel boxik, a może pogadamy jeszcze o kilku innych rzeczach, które tutaj mam. I może wam pokażę, a może wam nie pokażę. Chodźcie. Okej. Wybaczcie, dzisiaj wszystko będzie wolne, ale no nie dziwcie się, mózg, wszystko pracuje zdecydowanie gorzej. Jeszcze wysiadł mi wentylator. Dosłownie przed tym, jak siadałem do nagrywania, wróciłem do domu i tak słyszę takie... I widzę, że on się kręci tak. Oczyściłem, rozkręciłem, wychłodziłem. Sprawdziłem wszystko, co mogę sprawdzić. Niestety umarł. Po prostu umarł. Ale otwieramy paczuszkę. Tak się prezentuje. A, tu już leci. Karteczka jedna, jakieś pierdółki. Połóżmy to sobie tu. Będziecie od razu widzieć kawałek. Dobra, to na chwilę później zostawię, bo już się wkurzyłem. Tradycyjnie dostajecie tutaj te wszystkie rzeczy, co wiadomo, że tego nie czytamy, nic nie wiemy. Wiemy o tym, że jest hashtag PixelBox Love. Jeżeli go używacie, to możecie wygrać darmowy Pixelboxik. Po kolei, ja widzę tu od razu o, coś małego widzę. Co to jest? O, ale fajna, to jest przypineczka, przypineczka Daily Planet. Taki ładny pinek. Ja go nie będę otwierał, bo wiecie, bo ja go komuś dam. Albo zrobię giveawaya na Facebooku, albo na Instagramie. Gdzieś go wrzucę. Więc na razie go nie otwieram, bo widzę większą rzecz do otwarcia. I sobie tak, o, żeby nic nie poleciało. Jesteś, stoisz. Patrzcie, co jest. Wielki Bruce, który ma tak dużo rzeczy. Jezu, jaki on jest przypakowany. I to wygląda, popatrzcie sobie, jak popatrzycie sobie tu teraz, to on wygląda, jakby był troszeczkę za duży, taki, wiecie, jak to się ładnie mówi, gruby Wayne. I czy faktycznie on jest taki gruby? Zobaczmy sobie. I teraz, patrzcie, jakie ładne otwieranie jest od razu. Jeżeli ktokolwiek myśli, że tutaj jest oszczędność pudełka, to się myli. Czyli już pierwsza część poleciała, mamy resztę. Mamy to, to też możemy rozwalić. Spróbujmy to też rozwalić. Ach, mam kartę Batmana. Karta Batmana, nic mnie to nie obchodzi. Mam podstawkę. Dawaj podstawka. Mam podstawkę Batmana. <laughs> Przepraszam. Kulonik dostał kawałkiem papieru. Jesteśmy tu. Jest plecak. Ej, plecak się fajnie prezentuje. Jest gumowy. Nie jest całkiem pełny. Jest tak jakby... Bo można go zgniatać. Nie wiem, czy patrzycie. Staram się, żeby to było widać. Ale nie jest też całkiem pusty. To jest, ja wiem, że to dziwnie brzmi, ale to tak powinno być właśnie, że ten plecak jest taki, jakby faktycznie coś tam mogło kiedyś być. Dobra, pudełeczko czyszczone.
No i patrzymy na niego sobie. No ta twarzyczka nie jest najlepsza, jak teraz sobie tak patrzę. Łapki widzicie. Jest chyba taki coś z tą... Nie wiem, spróbuję przestawić mu ciało. Zobaczmy, zobaczmy, przestawiam. Troszeczkę. Cofam mu ręce, żeby to nie wyglądało aż tak źle. I wciąż? Chyba wciąż wygląda, no nie najlepiej, jeżeli chodzi taki... To jest za gruby jest. Znaczy, fajne jest, o w ogóle, nie wiem czy widzicie, ale... Możecie tutaj, ja sobie wezmę nóż. Zobaczycie, że możecie tą... To jest faktycznie kurteczka. Możecie tutaj włożyć. To jest fajnym rozwiązaniem. Nie da się jej rozpiąć, ale doceniam, że nie jest to wszystko przyklejone, tak jak wiecie, tutaj jest, że to jest po prostu żłobione w ten sposób. No i on dostaje swój plecaczek. Zakładamy mu plecaczek. Nie jest to łatwe. Dobra. I on teraz może: idę do szkoły, bo zabili mi rodziców, więc idę sam. Cześć. O, zabili mi rodziców! A! Okej, okej. Nie jest zły. Gdzie jest podstawka? Ja ogólnie jak wyszedł The Batman, to chciałem go sobie, którąś wersję jego. Patrzę, czy mam jakąkolwiek. Nie. Chciałem, ale chyba w końcu się nie zdecydowałem. Teraz najważniejsze pytanie, czy on stoi? Stoi. Tak się chłopak prezentuje i coś takiego jest. Niech on sobie tu będzie krzyczeć. Krzyczy na wszystkich. Nie jest to może moja ulubiona figurka z filmu. Nie wiem, czy jest. Ogólnie film jest... Film The Batman ma ten problem dla mnie, że większość rzeczy jest tak mroczna, że są trochę nudne. A skoro są nudne, to po co ja je mam mieć? No, wizualnie są nudne. Batmobil mam z Batman The Animated Series. Bardzo fajny jest. No Batman mroczny, mroczny, mroczny. Catwoman czarna, czarna, czarna. Ciemny jest Pingwin. Nawet zagadka nasza jest jednym wielkim ortalionowo szarotaśmowym, zielonym gburem. Nie to, co chciałem. Dobra, patrzymy dalej. Lulululu. O, dwie rzeczy. Koszuleczka. A koszuleczka dzisiaj wcześniej, bo czemu by nie? Patrzymy dalej. O, widzę głowę, widzę orła. Czy to jest Peacemaker? To jest Peace. Uuu, peace at any price. Zajebista, podoba mi się. Podoba mi się i tak jak z reguły od razu wam mówię, że ta koszulka dla kogoś trafi. Coś czuję, że nagram ze 2-3 materiały w tej koszulce i może nawet trochę w niej pochodzę, więc hello, to jest moja nowa koszuleczka, jeszcze wam go bliżej pokażę. Tak się prezentuje. Pamiętamy, to jest mój ulubiony, ulubiony serial superhero. No może nie, dobra, Jezus Maria, teraz dużo jest ulubionych, ale oni, The Boys, Invincible, dużo jest dobrych rzeczy. Dalej sięgamy. I to jest wszystko, swoją drogą. Więc ja to mogę jeszcze gdzieś tutaj dać. A chciałem wam coś jeszcze pokazać w ogóle, widzicie? Tak sobie gadamy, a ja sobie wziąłem dzisiaj, żeby nie było, mam różne unboxingi, bo jest coś takiego jak Buy the Donut we Wrocławiu mamy. Buy the Donut to jest w ogóle bardzo fajna akcja. Zrobili bardzo dziwaczne... A, ponczusie, on już ledwo zipie. To jest w ogóle... Beza Pawlowa. Pokażę wam. Jeżeli chcecie zacząć zastanowić się, dlaczego Nie tyję. Nie tyję. Dlaczego nie chudnę? Z każdym dniem to właśnie Bite a Donut są za to częściowo odpowiedzialni. Pozdrawiam was, ponieważ ekipa mnie zna. Domyślacie się dlaczego. Tu jest kawałek bezy Pawlowej. Najlepszy pączek, uwaga, uwaga. Najlepszy pączek, jaki mają, to jest pączek, który się nazywa Karpatka, czyli z nadzieniem karpatkowym. Najlepsza rzecz na świecie. Dlaczego? Ponieważ potrafią złapać nadzienie karpatkowe, które nie jest ani śmietanowe, ani maślane, ani nie jest budyniowe. Tam jest próba balansowania na tych trzech elementach i udało im się to zrobić znakomicie. I swoją drogą, jak patrzę, chyba idealnie pasuje, mówiłem o pączkach z Bite a Donut, zresztą muszę im wysłać ten materiał, pozdrawiam. A może dostanę pączka za darmo. <laughs> Wiecie, bo każdy youtuber, każdy influencer, to on tylko myśli, co mogę dostać za darmo? I to jest jego całe życie. Wychodzi z domu i tak... I ma taki, jak Terminator miał te oczy swoje i widzieliśmy jego, on obserwował ludzi Prime Directive i tak dalej, tak samo jak Robocop, no tak patrzy, za darmo, i podchodzi do sklepu, jabłko za darmo? Nie, kurwa mać, idzie dalej, i tak idzie cały, i tak wygląda jego całe życie. Oczywiście żartuję sobie, aczkolwiek, no kurczę, po tym jak <laughs> miałem okazję w tej gali Influencers Live Wrocław uczestniczyć i widziałem, jak niektórzy, którzy nazywali się influencerami, byli bardzo obrażeni o taki żart, to wiecie, ten żart boli, gdy jest prawdziwy. Czyli te osoby, które były urażone, dobrze wiecie, jaka jest prawda. Wszyscy, których tam poznałem, z którymi dobrze mi się gadało, śmiali się z tego jak debile. Tak jak, <laughs> przepraszam, mam nadzieję, że nikogo nie obraziłem. Śmiali się z tego! Dobra, otwieramy tutaj coś takiego. Widzicie sobie, haha, Joker. Ja od razu tutaj robię rozpiernicz. I uwaga, uwaga, to jest <laughs> idealny do jedzenia pączka. To jest fartuszek. I dla mnie zajebisty. Patrzcie, jak się pięknie prezentuje. To może być najlepsza rzecz, którą mam w Pixelboxie od kilku dobrych miesięcy. Bo ja z reguły ostatnio byłem trochę zawiedziony, a to jest i pomysłowe, i sam bym tego w życiu sobie nie kupił, a z drugiej strony jestem przekonany, że ja to jeszcze nie raz ubiorę. Nawet jako bieda cosplay. Macie, no macie, najbardziej bieda cosplay ever. Tutaj sobie wiążę. O. No i tada. I mogę prowadzić z wami materiał. Dzień dobry państwu, jestem Joker bezrękawkowy, wiecie, to jest taki inny rodzaj Jokera. Mamy tu jeszcze dwie rzeczy. Jedną najpierw wam to od razu tak to pokażę. Nie pokazuję wam nawet. Nie pokazuję wam. Jest tutaj naklejka i pin, który jak widzicie wyrzucam.
Nawet wam go nie pokazuję. Dlaczego? Ponieważ to jest robienie żartu ze sprawy Amber Depp, a dla mnie żartowanie ze sprawy, gdzie dwie osoby się napierdalają, krzywdą psychicznie. Mamy potwierdzone, że jedna i druga strona robiła krzywdę drugiej osobie. Czyli mówimy o przemocy kobiety wobec mężczyzny i mężczyzny wobec kobiety. Na 100%. I robienie z tego żarcików, i robienie na tym, zarabianie na tym hajsu, dla mnie jest obrzydliwe. Dla mnie jest obrzydliwe. Ja osobiście uważam, że gloryfikacja ani jednej albo drugiej strony jest absurdalna. Mówimy o ćpunie, alkoholiku, który rzucał butelkami swoją kobietę. Mówimy o kobiecie, która też niejedno złą rzecz zrobiła. Mówimy o związku. W związkach największe gówna zawsze wychodzą, więc co się dziwicie. Ale nie potrafię, przepraszam. Dla mnie to jest po prostu obrzydliwe żartowanie z tego. To jest pewien poziom, dlatego na moim kanale nie było ani jednego żarciku z tego, ani jednego pościku na ten temat, bo to jest ich kuwa sprawa, ona powinna być za zamkniętymi drzwiami, a nie wciąganie mediów i robienie z tego medialnej hucpy. Dlatego pokażę wam co innego na koniec. Mam Goku pięknego z ogoneczkiem, który nawet jest taki troszeczkę rusza się. To jest mój nowy Goku, 10-calówka na chmurce. Ta chmurka jakoś się nazywa, ostatnio mnie ktoś nauczył, a moja wiedza o Dragon Ballu jest na tyle średnia, że ja nawet nie do końca wiedziałem o tym. A dlaczego? Bo ja oglądałem, moje pierwsze spotkanie z Dragon Ballem było oglądanie go po niemiecku. Nie pamiętam, czy to było ProSieben, czy coś innego. Oglądałem go po niemiecku, tylko dla walk. Jako tam dzieciak. I teraz swoją drogą, to jest taka zapowiedź, będziemy mieli pokaz, nie zobaczymy jak długo będzie lecieć, ale na 100% wchodzi nowy film serii Dragon Ball do kin i wiecie co? I ja zamierzam się na niego wybrać. Zamierzam go sobie obejrzeć, może wezmę ze sobą tam figurkę, może wezmę Batmana, który mówi: noście swetry, noście dwie bluzy, noście kaptury. Swoją drogą, bardzo podobnie się ubiera do mnie, jeśli o to chodzi. Ja zawsze jak była jesień taka późna już, to starałem się, wolałem mieć dwie koszulki, bluzę niż zimową kurtkę. Wolałem być taki, wiecie, taki hip-hopowy, taki The Wire 2003. Dobra. Co sądzicie o pudełeczku? To jakby co dla was, więc możecie sobie zajrzeć na pewno na Instagram albo na Facebooka. Tutaj widzicie zresztą adres, gdzie możecie znaleźć mnie w innych mediach społecznościowych. Chaotyczny ten unboxing, który się boję tego pączka zjeść teraz, ale jakoś przeżyjemy. W każdym razie wyłączam kamerę, wyłączam lampę, bo mnie masakruje, wyłączam wszystkie rzeczy. I pierwsze co teraz robię, to chyba idę się umyć, chyba idę się umyć zimną wodą po prostu, bo umrę. Trzymajcie się, dbajcie o siebie, pijcie wodę, starajcie się chować po cieniach i dbajcie o swoje zwierzaczki. Kulon pięknie zasnął przykryty zimnym ręcznikiem. Pamiętajcie, to jest taka mała rzecz, ale dla czarnego psa na przykład, one się nie pocą. Właściwie no może trochę przez łapy oczywiście, ale nie pocą się jako takie, więc zimne, które mogą przykryć, zmniejszy tą temperaturę ciała, uspokoi i to jest znacznie lepsza rzecz. Kupić posłanie, które chłodzi, to też jest rzecz, którą polecam, aczkolwiek te posłania nie są aż tak skuteczne. Naprawdę, nic nie przebije dużego ręcznika, który jest mokry, wytrzepanego, nałożonego, po pół godziny zmieniacie, potem kilka razy jeszcze tak robicie. Pies jest jak nowonarodzony, bo cały organizm tak Okej, oddycham. Przede wszystkim mogę oddychać, bo to jest największy problem, a psy czują temperaturę taka, jaka jest teraz, jeszcze bardziej. Dla nich to, co dla nas jest mordercze, dla nich jest zabójcze już 5 stopni mniej. Więc pamiętajcie o tym i dbajcie o swoje dzieciaki, zwierzaki i tak dalej. Trzymajcie się, widzimy się następnym razem tutaj na Brodach z Kosmosu. Na razie.